Cześć, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z gry Mount & Blade Warband. I pomyślałem tak, ulepszyłem sobie troszkę wojska i znalazłem przydatną bardzo rzecz, ułatwiającą nam rozgrywkę. Mianowicie, kiedy klikniemy bodajże lewy control i jakieś miejsce na mapie, na przykład tutaj, to się do niego teleportujemy, co przez co nie będziecie się nudzić, prawda, gdy będę podróżował. No i mój oddział, długo strasznie się z nim męczyłem. Mamy dwóch książąt. No i myślę, że tych grabieżców sobie można zwolnić. Ogarniemy przede wszystkim. Aha, mamy zadanie. O. No i to nam strasznie ułatwia sprawę. I jesteśmy już przy tym zamku, prawda? Idziemy do tego lorda. No, dużo ludzi tutaj jest wyjątkowo. A, i jutro spodziewajcie się Q&A, bo dostałem troszkę pytań. Z góry przepraszam za mój głos, bo no boli mnie gardło. Boli mnie gardło. No i oj, przez to on taki... Nie wiem, czy to jest ochrypnięty, czy nie. Nie, ale sprawdźmy, z kim mamy wojnę. Rodocy to są Kyrgici. W takim bądź razie... Myślę, że... Aha, prosiliście, żebym więcej atakował wiosek. To widzicie, oszczędzimy sobie czas. Jesteśmy już tutaj. Tych książąt nie będziemy atakować. Pójdźmy sobie tutaj na przykład już. Okej, możemy ją ograbić. Nie wiem, czy... No i straciliśmy tych hrabiów, których porwaliśmy wcześniej. O. I ograbiliśmy. Nie wiem, kiedy będę podbijał.
Chleby, skóry. I tak, postać. Mamy 12 level. I coś takiego zrobimy. Pójdźmy w perswazję i coś takiego. I na razie tyle. Pójdziemy na przykład tutaj sobie do Uxal i odwiedźmy tawernę. Bardowie, pośrednik okupów i na przykład możemy sobie sprzedać więźnia za 140. Weźmy sobie tych. A i mogę sobie sprzedać przy okazji na rynku. To. Dzisiaj będą dwa odcinki wyjątkowo, bo był jeden z League of Legends, ale on był krótki i troszkę z mojego punktu widzenia się nie przyjął. No dobrze, to nie boli nas. Z mojego punktu widzenia się nie przyjął. Więc postanowiłem zrobić jeszcze jeden. No i z Warbanda, tak. W sumie to nie wiem, co robić zbytnio. No to pójdziemy coś zniszczyć jeszcze. Możemy werbować ochotników, co jest wyjątkowo dziwne. O, o. Spróbujemy, może się uda. Wątpię, czy się uda. No ale trudno. Świetnie, moi ludzie się blokują. A, idzie. Oj, oj. Farmer zabił mameluka. Oj, oj, oj. Każdy stracony człowiek jest ważny.
No słabo, słabo. Ale chyba to wygramy. Ci mamelukowie są dosyć silnymi jednostkami. Konnymi. O, weszło. To nasze konie miały okres godowy. No i zwycięstwo, tak? Można zaatakować. Zawsze tam dostaniemy na przykład parę dinarów więcej za to, że podbiliśmy że zniszczyliśmy tego lorda. No i od razu zapowiadam specjal na 50 subów. Tak? Biednie wiem, ale myślę, że będzie. I chyba, no myślę, że już w tym specjalu na 50 albo na 100, nie jestem jeszcze pewien, pokażę swoją twarz, więc tam dajcie suba. Kurde, taki gówniany dzisiaj ten odcinek. Z Lola też się wydawał mi taki gówniany. No bo po prostu taki nudnym. Mam nadzieję, że tak nie jest. Uciekł. Musicie mnie upewnić w komentarzu, czy to jest prawda, czy jednak nie. Ale mam nadzieję, że nie. No i fajnie by było, gdyby wam się to przyjemnie oglądało. Także tam zachęcam do komentowania, do zostawienia łapki w górę. Aha, już nie mam miejsca, tak? Słabo. Nie powiem. Pójdźmy im sprzedać własne towary, prawda? Bądźmy chamami ze wsi. Oddział, nie mogę nikogo ulepszyć.
Ale spróbujmy zaatakować. O. Wow, ale rush. Jak raszują. A, na pochybel. O. Ale frajerzy. Nie wierzę, jak uda mi się wyjść zwycięsko. A. Prawie. Dwóch zostało. Co teraz ze mną będzie? Do więzienia. A. Słabo. Okej, uwolnili mnie. To tak, idziemy do Sharis. Myślę, że w tawernie coś ciekawego znajdziemy. Zobacz, która godzina. Okej. Pośrednik okupów i kupiec Sharis. Wartownik, wezmę was. Pójdźmy na rynek. Oj, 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 zagapiłem się. Bez przesady. Problem. Okej, to jeszcze mają. Daktyle i inne te rzeczy. I mamy troszkę pieniążków. Pieniążków. Nie lubię, jak ktoś tak mówi. Aha, zapomniałem już nawet, jak wyglądamy. Tak dawno był odcinek z Mount & Blade'a. Cześć. O ty chamie ze wsi. Dobra. Przejdziemy się tutaj po stolicach. O, pójdziemy na przykład do ciebie, tego emira.
Okej, i tu jest ta kryjówka rozbójników. No to gdzie oszczędność. No i atakujemy. No. Nie wyglądają źle, mają lepsze rzeczy niż ja, ci mamelucy. No ale co zrobisz? Na shift przybliżamy na lewym shifcie. A i pewnie sobie zadacie pytanie, że czemu, dlaczego jest tyle gier, tak? Tyle różnych gier. Otóż chcę sprawdzić, która gra wam najbardziej przypadnie do gustu i którą po prostu nagrywać, tak? Jak na razie to chyba Mount & Blade, troszkę tam CS i Isaac, bo ten LOL troszkę nie przyjął się, no to nie oszukujmy się. Ale dostał ciry. Przydałaby się kusza. Mi się lepiej nią strzela. Ale no jeszcze nie... Aha, to ten. W łydkę. Jaki frajer dzidami we mnie rzuca. Uwaga. No. O, ładnie. No, prawie. O! O ty chamie ze wsi. Także jutro Q&A. Będziemy sobie, ja sobie tam będę pykał w Isaaca i będę odpowiadał na pytania przy okazji. Myślę, że coś takiego będzie fajne. No, ej, ej, ej. Nie za dobrze ci, kumplu? Ale ładnie. Myślę, że te dwa strzały będą już... No. Aha, on się tak schyla w... Idealnie. Chyba tyle, tak? Tak. Weźmy sobie chleb. Kulawy Arab. Obrażenia 20. O, ten łuk jest dobry. Dobra. No i gdzie ten lord? Ej, jest Emir chyba ten. Okej. Miejmy nadzieję, że to on.
Czy ja mam już w swojej ekipie? Jest. Lady Raima. Aha, do Amerat. To tak, żeby nie było. Dobrze, nie będziemy się patyczkować z tymi zadaniami, bo strasznie. Gra jest bardzo... O. Miło mi. O, wędrowny trubadur. Weźmy cię, Jeremus. Aha, ja bym chyba za darmo doszedł, o ile się orientuję. Tak szukam w miarę dobrej broni. Ale myślę, że sobie kupimy zbroję. Mamy 13 tysięcy, więc... O! Sensownie. O. Weźmy sobie takiego strażnika karawany. I tak, to jest Nordów. Chciałbym podbić jakiś zamek, ale wątpię, czy mi się uda na przykład. Oj, taki o. Żeby nie było, że jesteśmy chamami.
O, po angielsku. Dziwna sprawa. Bardzo dziwna sprawa. A, ona jest splądrowana. Pójdźmy tutaj na przykład. Chyba zwerbujemy sobie i ograbimy tą wioskę. Mhm. <clears throat> Ojejku, ale słaba sytuacja, no. Nie lubię tego okresu w roku, kiedy właśnie jest największy hype, że tak powiem, na choroby. No bo to denerwuje, no bo co jak co. No, łatwo poszło. Ktoś ty. Weźmy sobie takich kuszników i sprzedajmy coś. Buty mam słabe. Może za darmo mi się uda tak zrobić, żeby było. Chyba nie. W każdym razie. No 200 to nie mało, to niedużo. Okej. Kurde. Ten Jeremus mnie denerwuje. Ojej, oj, tam było... Tam był ktoś z sensowną armią. Myślę, że uda mi się go chociaż obić. Proszę, zdążmy. Chyba zdążymy. Tak. Fajnie. Okej. Dobra. Myślę, że na tym sobie już skończymy. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.